Świat zwierząt potrafi być okrutny i niebezpieczny i przetrwa tylko najsilniejszy. Potwierdza się to w wielu przypadkach. Jednak czasami zachowanie zwierząt może nas naprawdę zaskoczyć. Jak myślicie, co stanie się, gdy koń spotka na swojej drodze sześć dzikich wilków? Nie wiem jak wy, ale ja na samą myśl mam aż ciarki na plecach. Ale czy faktycznie moje przeczucia są słuszne? Koniecznie obejrzyjcie ten odcinek, a zobaczycie coś niesamowitego. Takie niezwykłe spotkanie zostało dostrzeżone w Abruzzo we Włoszech. Wataha dzikich wilków wpadła na samicę konia i zaczęła się jej bacznie przyglądać. Konie są znacznie większe od wilków, chyba wiemy to doskonale. Lecz siła tych psopodobnych stworzeń tkwi w tym, że działają one całą paczką. Zatem wataha wilków może bez żadnego problemu powalić i zagryźć nawet największego konia. Jednak w tym przypadku koń zupełnie nie przejmował się obecnością wilków w pobliżu. Facet, który nagrał całe zajście, musiał mieć w głowie finał tego spotkania. Wiedział, że los konia jest już przesądzony. Kiedy zwierzę położyło się na ziemi, był to wręcz idealny moment dla wilków do ataku. Jednak coś było nie tak, gdyż nie kwapiły się one, aby ruszyć z szarżą. Koń tymczasem zupełnie nie okazywał strachu w stosunku do swoich rywali. Tak naprawdę położył się w śniegu i zaczął się tarzać, zupełnie tak, jakby się bawił. Wilki z kolei przez moment nie wiedziały, co się dzieje i obserwowały go, a następnie uciekły. Naprawdę bardzo ciężko jest wyjaśnić takie zachowanie zwierząt. Według niektórych, gdyby taka sama sytuacja zdarzyła się przykładowo w Szwecji, jej finał byłby zupełnie odwrotny. Muły są bardzo zbliżone wyglądem i rozmiarami do koni. W Szwecji wilki i muły dość często mogą się na siebie natknąć. Te drugie prawie zawsze rzucają się do ucieczki, choć zazwyczaj nie są w stanie odeprzeć ataku kilku głodnych wilków. Jednak dlaczego koń z Włoch nie bał się wilków, a te nie chciały go atakować? Cóż, jak mówią specjaliści od zachowania zwierząt, wszystko można wyjaśnić tym, iż konie i wilki we Włoszech nie widują się prawie nigdy. Z drugiej strony też wilki we Włoszech nie są przyzwyczajone do polowań na tak dużą zwierzynę. Ich pokarm stanowią zazwyczaj króliki i inne małe ssaki. Zupełnie odwrotnie jest w przypadku wilków w Szwecji. Tak więc nagranie zostało uwiecznione we Włoszech, gdzie wilki raczej nie sądziły, że są w stanie obalić i pokonać konia, a ten również nie czuł się jak ofiara i tak naprawdę zupełnie nie okazywał strachu. Zatem dziwne zachowanie tych obydwu gatunków można w dość prosty sposób wytłumaczyć. A teraz powiedz szczerze, czy wiedziałeś, dlaczego koń i wilki zachowały się w tak dziwny sposób? Napisz swoją odpowiedź w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Tylko nie oszukuj. Zostaw też łapkę w górę, jeśli film ci się spodobał i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych równie ciekawych materiałów. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!